Cechy podzielności liczb. Omówimy sobie jedną z cech, czyli kiedy liczba jest podzielna przez 2. Jeżeli ostatnią cyfrą w danej liczbie jest jedna z takich cyfr 0 lub 2, albo 4, albo 6, albo 8. Czyli gdy na końcu wystąpi jakaś cyfra parzysta 0, 2, 4, 6 lub 8. To wtedy taka liczba będzie podzielna przez 2. No i teraz rozpoznajmy kilka przykładów. Czy dane liczby są podzielne przez 2? Mamy pierwszą liczbę. Jaka cyfra jest na końcu? Trójka. Trójka nie jest to liczba parzysta, nie będziemy tej liczby zaznaczać na czerwono, ponieważ ta liczba nie jest podzielna przez 2. Idźmy dalej. Mamy 5600. Na końcu występuje cyfra 0. O, to już jest dla nas sygnał, że jeżeli ostatnią cyfrą jest 0, to cała ta liczba jest podzielna przez 2. Sprawdźmy kolejny przykład. Mamy 6702. Ostatnią cyfrą jest dwójka, czyli cała liczba jest podzielna przez 2, bez reszty. Kolejna liczba 47. Ostatnią cyfrą jest siódemka, więc ta liczba nie jest na pewno podzielna przez 2. Idziemy dalej. Mamy liczbę 97 006. Ostatnia cyfra jest to 6, więc cała liczba jest podzielna przez 2. Kolejny przykład. Mamy taką wielką liczbę. To jest 5 557 004. Na końcu mamy cyfrę 4, więc cała liczba jest podzielna przez 2. 121. Ostatnią cyfrą to jest 1, więc cała liczba nie jest podzielna przez 2. Kolejna liczba. Mamy 3578. Na końcu jest 8, tak?
Więc cała liczba na pewno jest podzielna przez 2. Teraz po prostu wystarczy zapamiętać, że jeżeli ostatnią cyfrą będzie jedna z takich cyfr 0, 2, 6, 4 lub 8, to zawsze taka duża liczba czy mniejsza będzie podzielna przez 2. Dziękuję.